Cześć, witajcie, z tej strony Kuba. Jesteśmy po Monday Night Raw, tuż po wielkim triumfie CM Punka i zdobyciu po raz siódmy przez niego tytułu Mistrza Świata właśnie największej wrestlingowej federacji WWE. Zrobił CM Punk dokładnie to, co ostatni raz udało mu się w roku 2011. Zdobył główne mistrzostwo w WWE, nie licząc tego, czego dokonał w roku 2022, chociażby na Double or Nothing podczas jego krótkiej przygody i jakże naprawdę, no dosyć bardzo mocno turbulencyjnej w All Elite Wrestling. Tak jednak CM Punk w końcu pokonał Jeya Uso, jest mistrzem świata i wszyscy na to czekali. Nowe odświeżenie w rosterze, nowa jakość. Jeszcze do tego Triple H napisał gdzieś tam na Twitterze, że po prostu będzie to Raw, no może nie tyle nowej ery, ale jakichś zmian. No i rzeczywiście tygodniówka była całkiem ciekawa. Oczywiście show otworzył New World Heavyweight Champion CM Punk, który został naprawdę gorąco powitany przez fanów. Tego brakowało, tego chcieliśmy, taki obrazek chcieliśmy zobaczyć po SummerSlam. Niestety Seth Rollins pokrzyżował CM Punkowi te plany, taki obrazek widzimy teraz. CM Punk wszedł na arenę jako nowy mistrz świata wagi ciężkiej. Powiedział doskonale, że zdaje sobie sprawę z tego, że kolejka chętnych na jego tytuł jest bardzo długa. Oczywiście wymienił nazwisko AJ Stylesa, ale z drugiej strony powiedział, że Dominik Mysterio, który też gdzieś tam do niego startował, jest tylko chłopcem do bicia. No i przede wszystkim wykonał gest, który Seth Rollins wykonał, zamykając WrestleMania, przede wszystkim 31 i tegoroczne SummerSlam w New Jersey. Kurczę, nad głową machają, no macha, no kręci tytułem mistrzowskim. No oczywiście gest wysłany do Setha Rollinsa, kiedy Rollins wróci, a ma go nie być do kwietnia przyszłego roku, wtedy pewnie wystartuje rywalizacja Punk-Rollins, która będzie miała swoją być może nawet kolejną trylogię. Mimo wszystko, co się wydarzyło? Logan Paul, który w ostatnim czasie dawał do zrozumienia i w WWE, z pomocą mediów społecznościowych, że chce walczyć o tytuł Mistrza Świata, w końcu upomniał się o swoją szansę. Wszedł do ringu, ale o swoją szansę upomniał się ten, kto ostatnio ten tytuł nosił, prawie jak buty Romana Reignsa, ale to jego kolega z Division. Mianowicie na arenie pojawił się Paul Heyman razem z Bronem Breakkerem i Big Bronsonem Reedem. No a w ringu był Logan Paul oraz oczywiście CM Punk. Logan Paul chciał uciec, ale w Division mu nie dali na to zgody. Został pchnięty na apron, a po chwili The Vision rzucili się na CM Punka. I co? Wielki face turn Logana Paula? Nic bardziej mylnego. Logan Paul wchodzi i rzuca się na The Vision. The Vision kontruje, ale później CM Punk chwyta krzesło i odpycha The Vision z ringu. No i w walce wieczoru Punk i Jey Uso mieli z The Vision zawalczyć. Ale co to miało być za zachowanie Logana Paula? Chcesz grać ze mną do jednej bramki, czy chcesz dostać od niego lanie? Powiedział Second City Saint. No słuchajcie, wyglądało to fajnie, ale mimo wszystko rozgrzewka była bezpośrednio miała wpływ na to, początek Raw miał wpływ na to, co wydarzyło się na końcu.
Dobra, panie i panowie, mieliśmy walkę kobiet, Stephanie Vaquer oraz Nikki Bella. Oczywiście w dalszym ciągu pokazują, na co je stać, ale przegrały walkę ze swoimi rywalkami w starciu, które show nam otworzyło, Roxanne Perez oraz i Raquel Rodriguez. One wygrały tę walkę, no i tym samym oczywiście, no ale po starciu się przytuliły i tak dalej. Dobra, kolejne starcie, no wrócił Ludwig Kaiser, brawo. <clears throat> Ostatnio były plotki, że rozstał się z Tiffany Stratton, ach, a to zaskoczenie wielkie. No ale on jako El Grande Americano zawalczył z Pentą, no i Penta jego po prostu pokonał. Dublerzy tak samo zbyt wiele, w tym projekcie zbyt wielkiej roli nie odegrali, że tak powiem. Nie wiem, dokąd zmierza ten projekt z El Grande Americano, jak jeszcze miał on swoje poprzednie wcielenie, że tak powiem, no to jeszcze okej, ale teraz jak Ludwig Kaiser to przejął, to zrobiło się to takie, ach, trochę, trochę takie niefajne, wiecie. Później czas na kolejny ważny element gali. Panie i panowie, Dominik Mysterio, AAA World Champion i Intercontinental Champion w ringu i powrócił Rey Mysterio, panie i panowie, który, kurczę, no pauzował z powodu kontuzji. Hall of Famer WWE, swojego syna, wschodzącą gwiazdę. Wszystko wskazuje na to, że wciągnie do kolejnych walk przeciwko samemu sobie. No i będziemy za niedługo mieli walkę ojca z synem, Rey versus Dominic. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może na Survivor Series w San Diego. Wiecie, taki luchadorski klimat. Wiecie, no Dominic Mysterio nazywa się najlepszym luchadorem wszechczasów, jak on sobie tatuaż zrobił na szyi. No a Rey przyszedł, wykonał 619, powiedział, wspomniał Ediego Guerrero, a ten skontrował, żeby od jego ojca trzymał się z daleka, ale dobrze wiemy, że no z tym ojcostwem to ciągnie się od SummerSlam 2005, więc poszło 619, Dominik uciekł z ringu, nie było splasha i tak to wyglądało. No dobra, później kolejna dywizja kobieca, ale ja tych walk nie oglądam ze względu na to, że niestety czas mi nie pozwala. Charlotte i Alexa jako mistrzyni tag teamowe wysłały do Kabuki Warriors oraz oczywiście pozostałych zawodniczek wiadomość, że one są na szczycie dywizji tag teamowej. Tak samo jak na szczycie jest Dragon Lee i AJ Styles, panie i panowie, który ogłosił nie tak dawno, że dla niego już przyszły rok będzie pożegnalnym rokiem, gdzie odchodzi na emeryturę i kończy karierę. Czy sięgnie po tytuł mistrza świata wagi ciężkiej? Styles vs Punk. Kto by tego nie chciał zobaczyć? No więc tak to wyglądało. AJ Styles oraz Dragon Lee triumfują podczas Raw. Tym samym Judgment Day dostaje <laughs> kolejny raz srogą lekcję. Dominik Mysterio, chcący pomóc Judgment Day, został przez irlandzkiego wojownika Sheamusa Znowu wygoniony z ringu. No i czas na kolejny tag team match. Teddy Long siedział na zapleczu Raw. Panie i panowie, zapowiedziana walka. Rywale z ostatniej sobotniej gali. Mistrz świata wagi ciężkiej, nowy CM Punk i Jey Uso kontra Big Bronson Reed oraz jego tag team partner, czyli Bron Breakker. Walka nawet fajna, zakończona podwójnym wyliczeniem. No czy tego, no wiecie, no The Vision się on demolkę, tego możemy się spodziewać. No i co się dzieje, panie i panowie? W końcu zaczyna się rzeź, tsunami, spear, to wszystko kurczę wskazuje na to, że kolejny raz bardzo mocno dostanie i oberwie Jey Uso, jak i CM Punk. I oni dostają, Punk znowu bierze krzesło, ale na pomoc wbiega Logan Paul ze swoim atrybutem, ze swoją bronią, kastetem. I uwaga, co się dzieje? Czy przejdzie ostateczny face turn? Czy odpłaci The Vision za ten atak? Nie ma takiej opcji, on nokautuje CM Punka, nokautuje mistrza wagi ciężkiej, jest dalej heelem i świetnie to rozegrał. I to wszystko wskazuje na to, że drużyna CM Punka, w której znajdzie się na pewno Jey Uso, w której być może LA Knight się znajdzie, w której znajdzie się na pewno Roman Reigns, więc drużyna Punka zasilona przez no, znaczne postaci w rosterze kontra drużyna Vision zasilona przez być może Brocka Lesnara i Logana Paula. Robi się ciekawie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.